Siema, z tej strony Zagóra z kanału ZagSpiders, a to jest kanał poświęcony terrarystyce. Jest to mój pierwszy film na tym kanale i mam nadzieję, że zostaniesz tu na dłużej, a filmiki Cię zaciekawią. Także już teraz możesz zostawić mi łapeczkę w górę, subika. A co w dzisiejszym filmie? Chciałem, jako że to pierwszy film, chciałem zrobić pokazanie mojej skromnej hodowli. Ale że byłem wczoraj na targach terrarystycznych w Toruniu i kupiłem dwa pająki, w tym jednego muszę przeprowadzić, to przeprowadzimy go. Ja w następnym odcinku pokażę całą moją hodowlę, która no nie jest jakaś duża, jest skromna, ja dopiero zaczynam. Jeśli jesteś doświadczonym terrarystą, możesz zostawiać mi jakieś porady, ponieważ ja nie interesuję się tym długo. No jeśli nie jesteś doświadczony, to możesz uczyć się ze mną, nie wiem, na moich błędach. Mam nadzieję, że ich nie będzie. Ale też wiedzą, jaką oboje będziemy pozyskiwać, tak? Dobra, a więc idę po pająka. Widzimy się za chwilę. A więc mam tutaj karibenkę Versicolor. Jest ona tutaj, pewnie nie wyostrzy jej, ale musisz mi uwierzyć na słowo, że to jest ona. Robię sobie zawsze na pojemniczkach takie naklejki, na których piszę sobie gatunek, temperaturę, czyli tak jak w tym przypadku Caribena Versicolor 25 do 28 stopni Celsjusza i wilgotność, która powinna być w granicach 75-85%. Mam tu jeszcze napisane spryskiwać ścianki, ponieważ Caribena, z tego co wiem, spija wodę ze ścianek terrariów i tyle, nie? Otworzę ją i zobaczymy ją dopiero jak będę przekładał pojemnik. Znaczy, otworzę ją dopiero jak będziemy przekładać ją do pojemnika. Tymczasem, gdzie zamierzam ją przeprowadzić? Przeprowadzę ją do tego oto pojemnika. Nawierciłem wcześniej dziurki, tu i tu. Bardzo fajny pojemnik z Pepco, nie wiem ile, 4 zł chyba kosztował. Zakręcany, super przejrzysty, idealny. Można powiedzieć, że trochę za duży dla mojej Caribeny, ale no ale taki jest, to taki będzie, tak? Przynajmniej będzie ona mogła dłużej tam posiedzieć. Najpierw przygotujemy dla niej pojemnik. Dobra, a więc zaczynamy od tego, że mamy ten pojemniczek. Jest za 4 zł z Pepco. Myślę, że jest gituwa.
Mam tu, wczoraj rozrabiałem torf, więc dzisiaj nasypiemy go tutaj. Oczywiście go zwilżę później. Mam nadzieję, że go starczy. Chociaż tak naprawdę z tego co wiem, dużo podłoża nie trzeba dawać do pająka nadrzewnego, ponieważ pająk nadrzewny i tak cały czas siedzi, jak sama nazwa mówi, na drzewie. Ja sobie to od razu tu trochę spryskam, ponieważ jest trochę dla mnie zasypki. Co następnie? Przydałoby się jakaś gałązka. Mam tutaj też zakupione na targach jakąś taką gałązkę. Nie wiem dokładnie, co to jest za gałązka. Może urwać kawałek. Urwijmy ją w tym miejscu. Mamy oto taki kawałeczek. Zobaczmy. Niestety tu się nie zmieści, ale urwę jeszcze o, kawałeczek z tej strony. I zobaczmy. Dobra, a więc na razie pojemnik wygląda tak. Dam tu jeszcze trochę mechu. Dam dwa rodzaje mchu. Tu jest mech, nie wiem jaki, ale taki on dobrze trzyma wilgoć, nie pamiętam jak on się nazywa. I trochę go tam może wepchniemy w dół. Gdzie będzie tył? Bym nie chciał już drugi raz tej gałązki układać. Dobra, tego myślę, że starczy. Myślę, że dam tutaj jeszcze trochę mchu zielonego, tak na spód. Właśnie też zakupiłem mech w takich oto płatach. Myślę, że on by się tu idealnie nadawał, żeby dodać trochę zielonego koloru. Ciężko trochę mi się robi nagrywając, ale tak, żebyście wy też to widzieli. Nie podoba mi się to. Ten korzeń mi się nie podoba, że on jest przekręcony w tą stronę. Wolałbym jeszcze go poprawić. O, właśnie tak. Żeby od przodu było widać cały ten korzeń, na którym mam nadzieję Caribena zrobi sobie gniazdko. I ostatnią rzeczą, jaką damy, będzie to oto taka podsypka. Będzie oto to taka podsypka, nie pamiętam jak to się nazywa, czy Forest Floor, czy Rainforest. Rainforest chyba mi się wydaje. Za dużo nie ma tego dawać, tak tylko może jeszcze odrobinę.
Dobra, myślę, że pojemnik będzie już skończony. Wygląda tak. Nie jest zbyt ciekawy, aczkolwiek no jest jaki jest, tak? Następnie normalnie leję wodę z takiej oto bańki, z taką pompką, aczkolwiek chciałbym dobrze spryskać ścianki terrarium, dlatego użyję takiej tryskawki. Spryskam trochę, tylko niech mi to załapie wodę. O. Dobra, teraz przesadziłem. Na pewno przesadziłem. A tak jak mówię, jestem początkującym. Trzeba mi to wybaczyć. Teraz przygotuję sobie taki oto pojemniczek w razie ewentualnego łapania go. Weźmiemy miękką pensetę i spróbujmy go otworzyć. Ja tu pokażę. To ona. Niestety nie łapie fokus. Spróbujmy sobie ją delikatnie przegonić. Ups. Tak jak mówiłem. Spylaj na dół. I zamykam tak, aby jej nie przytrzasnąć. Tu nawet możemy zobaczyć jej wylinkę. No Caribena niestety nie będzie tego widać, ale udomowiła się tutaj na wieczku. O, teraz schodzi. Ładnie ją widać, tylko niestety przez te kropelki słabo. Szuka sobie miejsca. A więc zostawiamy karibenkę. Tak, wiem, mam odruch, jak pająk mi wchodzi na pensetę lub cokolwiek, że zabieram ręce, tak jak mówię, wcześniej hodowałem skorpiony. Ze skorpionami nie miałem problemów, ponieważ one nie chodzą po płaskich powierzchniach. No i co? No i nie miałem problemów z łapaniem, znaczy z uciekaniem skorpionów i przekładaniem, ponieważ kończyło się to na tym, że łapałem go do pudełka, przekładałem. Tu możemy zauważyć, że tu gdzieś są szczątki jeszcze, wylinki, chyba poprzedniej nawet, lub dwóch. Oczywiście pojemniczek mi się przyda, jak zawsze. Naklejkę zobaczymy, czy da się zerwać.
Jak nie, to zrobimy nową, ale robiłem ją wczoraj, więc nie ma z tym problemu. Tak jak tu widać, o ile widać. Nazwa Caribena Versicolor, 25 do 28 stopni, 75 do 85% wilgotności, spryskiwać ścianki. Pająk przełożony, na razie jest wariatem. Nakleimy sobie to na wieczko. O, w ten oto sposób. I odstawiamy ją w spokojne miejsce, aby się zadomowiła. Gdzie ona jest? Tutaj w tym miejscu gdzieś. O, tu ją można zobaczyć. Niestety trochę za mocno spryskałem pojemnik i słabo ją widać. Także karmić jej nie będę, ponieważ pająk po przeprowadzce zazwyczaj nie je. Dobra, a więc zapraszam Cię do podsumowania filmu.
A więc jak sam widzisz, przekładałem Caribenę Versicolor. Jest ona w tym miejscu, spryskana za mocno, znaczy ścianki. Ścianki spryskałem trochę za mocno i nic nie widać, tak? No bo w sumie kolorki jakby tak ładnie ją tu, o, już spina się po gałązce, to i nie zobaczymy raczej. A jednak. Dobra, zostawiamy ją w spokoju. Jak widzisz, jestem początkującym w sprawie pająków oczywiście. Skorpion został mi jeden, może pokażę Ci go w następnym odcinku. Przydało też by mu się trochę posprzątać i odświeżyć trochę terrarium, bo została sama ziemia i to niedużo. I to wszystko. Przydałoby mu się dać trochę mchu, może zrobić jakieś ładną kryjóweczkę. Boję się pająków, ale je hoduję, bo mi się podobają. Mam jeszcze odruch taki zabierania ręki. Chociaż i tak jest lepiej jak ostatnio było. Jak przekładałem maluszki z takich pojemniczków, z takich ependorfów <laughs> i pająk wlazł mi na rękę. Panika, panika. Mam nadzieję, że to jest kwestia doświadczenia i obycia z tymi pająkami i wierzę w to, że będzie coraz lepiej. Jeśli masz jakieś uwagi do tego, co zrobiłem, albo jakieś porady, daj mi znać. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to zostaw łapeczkę i zostaw subika. I czekaj na kolejne filmy, bo pojawią się niedługo na pewno. Piąteczka.